Serdecznie, z tej strony Koniara Schleich i tak. To będzie odcinek, w którym pokazuję Wam moje nowe konie, które dostałam na święta. Oczywiście konie Schleich, nieprawdziwe. Więc tak, pierwszym koniem jest Ogier Shire. Bruno się nazywa. Niektóre imiona będą pochodziły z mojej stadniny, w której jeżdżę. Będę mówiła, które. Następnym koniem jest Ogier Tinker Magnus. To imię jest z, właśnie z mojej stadniny. Następnym koniem jest źrebaczek Dartmoor. Lusia się nazywa. Następnie mamy ogiera Kamasz, Rubina. Mamy też yy, właśnie, tutaj jest pierwsze pytanie. W ogóle pierwsze i chyba jedyne. Piszcie mi, czy to jest roczniak, czy źrebak. Jest no wysoka całkiem. Bo to jest klacz. Apalosa, klacz. Właśnie źrebak albo roczniak. Piszcie mi w komentarzach, czy to źrebak, czy to źrebak, czy to roczniak. Proszę, piszcie. I się nazywa Diara. Też z mojej stajni imię. Czas na jej, mamuś, na jej mamusię, Damę, też z mojej stajni imię. Też Apalosa. Klacz. Oj, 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 oj. Teraz będzie moje drugie marzenie. A i w tym filmiku pokażę Wam też moje dwa koniki, które już miałam wcześniej. I moją stadninę, która no nie jest w pełni dokończona. Mam tylko stajnię, yy, tam jedną przeszkodę na ujeżdżalni i pastwisko. Oto moje drugie marzenie. Ogier Pin, który się nazywa Prymus. Jest piękny. I ma ładne podkowy, bardzo ładne, takie widoczne. No i moje największe marzenie, może niektórzy już się domyślili, że to moje największe marzenie, bo mam y, jego zdjęcie na awatarze profilu na YouTube. Ogier Apalosa. Tak, ogier Apalosa, który się nazywa Nektar. Też imię z mojej stadni, stajni, stadniny, no stajni. Więc to są wszystkie konie, które dostałam. Teraz konie, które już miałam.
Wałach Falabella Domino i klacz arabska Lady ze swoim zestawem kantar i derka. To właśnie jej jest zestaw i będę zamawiała jeszcze dla nich. A jak nie starczy tych zestawów, to po prostu dorobię. Też jak dorobię kantary i derki, to wam też pokażę, nagram filmik. I jak oczywiście zamówię, to też. A teraz stadnina. Tu mamy boks y, Magnusa. O, mamy boks Magnusa. Y, tu jest stajnia dla kucyków, ale dla dwóch koników, między innymi Nektara i Bruno, nie starczyło miejsca, po prostu nie starczyło boksów, więc będą na razie tutaj. A tutaj jest boks Domino i małej Lusi. No i ich. Tutaj jest taki jakby paśnik, który można przywiązać. I jest jeszcze właśnie sianko, strocin. Tu jest boks naszego Pintoła. Tu za to jest boks Rubina. Rubin i Prymus to są najlepsi przyjaciele. Tu jest boks Lady. A tu jest boks Damy i Diary. Bo właśnie klacze będą ze źrebakami albo roczniakami. To jest pastwisko. Tutaj mamy taki pojemniczek z wodą. Tam jest woda. Taka prawdziwa woda. Yy, przepraszam. A tutaj jest jeszcze właśnie trociny. A to jest taka jedna przeszkoda na ujeżdżaniu. Oczywiście zmiany w stadninie też będę Wam pokazywała na bieżąco. Tutaj się taśma troszkę odkleja, ale mi to nie przeszkadza. Właśnie o tutaj można przywiązać sobie konia, nie? I żeby sobie stał i jadł. No, więc to tyle z tego filmiku. Oczywiście piszcie mi w komentarzach właśnie odpowiedzi na to pytanie, czy to jest roczniak, czy to jest źrebak. Ja myślę, że to jest roczniak. Na razie bawię się, że to jest roczniak, ale piszcie mi. Dobra, no to papa. Pa.